Dzień dobry vlog, witam Was w nowym vlogmasie. Mamy sobotę i ja się właśnie będę zbierać, bo wyjeżdżam już dzisiaj do domu rodzinnego i jadę tam aż na tydzień, zostaję na cały tydzień na święta, także mega się cieszę.
Yay!
Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia i ja właśnie idę do sklepu. Stwierdziłam, że zrobię pierniki, nie ma co, nieważne, że jest 3 dni przed świętami, zrobię te pierniki, bardzo lubię je robić, tylko muszę po prostu skoczyć do sklepu, bo nie mam mąki, najważniejszego składnika, no i pisaków po prostu, żeby je udekorować, więc zrobię je dzisiaj, zacznę je dekorować jutro i pewnie skończę, Boże, zacznę je robić dzisiaj i pewnie skończę jutro, bo jednak z tym dekorowaniem mega długo zawsze schodzi. Ale tak, lecimy do sklepu. Pierwsza tacka już jest gotowa, leci do piekarnika na 6 minut. Prawie się nagrzało. Pierwsze pierniczki już są, już się upiekły. Wydaje mi się, że wyszły. Jeszcze nie będę ich próbować. I co, ja się biorę dalej za tutaj, za lepienie tych pierniczków. Kolejna blaszka już się piecze, więc w sumie chyba wyjdzie mi 3 Tak, powinno mi raczej wyjść 3, max 4 blaszki. W przepisie było, że wyjdą z tego 2 blaszki, także nie wiem, co tutaj poszło nie tak. Ale tak, nie będę jej dzisiaj dekorować, bo nie udało mi się kupić żadnych pisaków ani jednego. Jedyne, co kupiłam, to jakieś polewy czy posypki, także jutro muszę pójść jeszcze na jakieś zakupy i dokupić pisaki i po prostu będę je dekorować jutro i pewnie jeszcze pojutrze, bo z tym mega długo schodzi, ale to nic, ja to lubię, ja się przy tym odprężam. Także tak, ja się biorę dalej za lepienie pierniczków. Pyszne. Zastanawiam się nad dwukomorowym czy nad jednokomorowym. Dobra, jednak wziąłam taki dwukomorowy z Philipsa. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Dzień dobry, następnego dnia. Pierniczki zrobione, ale jeszcze przyszła pora na dekorację. Ja już sobie zaczęłam dekorować pokój ostatnio, jak tutaj byłam, ale chcę jeszcze sobie zmienić tą pościel. Przyszła pora właśnie na pościel, także zabieramy się za to. Później muszę skoczyć po karpia <laughs> typowo wigilijnego i zapakować prezenty.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, co sobie kupiłam w Action. Kupiłam sobie dwie lampki, bo wydaje mi się, że brakuje mi właśnie lampek w Krakowie, więc wzięłam sobie dwie takie same i są mega ładne. Tak. Jedna dla mnie, druga dla Łukasza. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam sobie lakier do paznokci. Też sobie kupiłam pensetę. I tego jestem najbardziej ciekawa. Kupiłam sobie lusterko takie z LEDami i jestem ciekawa, czy będzie dobrze świeciło, bo mi mega brakuje, bo zawsze rano jest ciemno, jak się maluję do pracy. Dobra, udało mi się to zapakować wszystko, ale mega długo mi z tym zeszło, bo z tą jedną paczką dla taty zeszło mi z 30 minut, jak nie więcej, naprawdę. Musiałam użyć dwóch papierów ozdobnych, bo się nie dało. Zawiązałam jeszcze tutaj taką kokardkę, podpisałam, więc w sumie wszystko już mam. Jeszcze przygotowałam prezent dla mojej siostry. Co prawda jej nie będzie na Wigilii, ale ma przyjechać drugi dzień świąt, więc od razu jej to dam tutaj. Nie będę tego wozić do Krakowa, w sumie to przywiozłam to z Krakowa. I tutaj mam, nie wiem, czy wam to pokazywałam już, szokobonsy, kinderki i taką szkatułkę. Jak to zobaczyłam, to od razu pomyślałam o niej, bo to jest jej ulubiony kolor. I nie wiem, no i myślę, że się jej przyda, nie jest jakaś duża, więc no, taki mały prezent sobie nie robimy raczej jakichś żadnych chyba prezentów, ale to kosztowało grosze, więc stwierdziłam, że jej wezmę, a kupiłam to już z miesiąc temu. Po prostu jak to zobaczyłam, to od razu o niej pomyślałam. Mój outfit na Wigilię, ja już jestem w sumie gotowa. Tak naprawdę spędzamy to w bardzo takim kameralnym gronie, czyli moi rodzice, ja, Łukasz i mój bratanek, więc będzie nasza piątka, więc nie stroiłam się jakoś bardzo, po prostu założyłam taki sweterek cieplutki i w ogóle mega mi w nim gorąco. Bluzkę, ona z New Yorkera, taka spódniczka i nawet nie mam rajstop, bo mi mega gorąco i po prostu takie skarpety zimowe. I tak to się prezentuje.
Obstawiam, że pewnie po kolacji przebiorę sobie na jakieś spodnie. Nie, u mnie w rodzinie nie ma czegoś takiego, że tak się strasznie stroimy na Wigilię. Ale zawsze jakoś tak się troszkę chociaż ładniej przebieramy, żeby nie siedzieć w dresach przy stole. W sumie już wszystko prawie gotowe, więc będziemy tylko czekać teraz na pierwszą gwiazdkę i będziemy siadać do stołu.